Pour revisiter sa théorie des genres.
Zabierzemy Was dzisiaj na jednodniową wycieczkę, gdzie?
Nad morze.
Tak. Da się z Paryża pojechać na jeden dzień nad morze albo nad kanał, nie wiem. O, malo idzie, jedziemy w trójkę. Teraz przed nami 2 godziny drogi i mam nadzieję, że nie będzie za dużo padać, bo prognoza pogody mówi, że będzie padać cały dzień.
2 godziny jazdy później jesteśmy już w Dieppe. Wysiedliśmy z samochodu i zobaczymy szybko Stare Miasto. Doczytaliśmy, że Dieppe 200 lat temu to była pierwsza taka miejscowość wakacyjna, gdzie osoby, które miały trochę hajsu, przyjeżdżały sobie na wypoczynek. Jak wiadomo, dość szybko to Deauville stało się miejscem wakacyjnym, ale nadal mamy tutaj te super piękne budyneczki z cegły. Jeszcze moim zdaniem widać po prostu takie wpływy ze wschodu, z Niemiec. No zresztą sami zobaczcie. Naprawdę fajny port. Jest piękna niebieska woda, nie wiem, czy to widać. Magicznie, bardzo fajnie, że da się tu przyjechać tylko w 2 godziny z Paryża. Naprawdę cieszę się, że udało mi się wszystkich namówić na tą wycieczkę. Na lunch wybór padł na to malutkie miejsce tutaj, z którego wychodzi Alex. Może jest najmniejsze w okolicy, ale <laughs> wygląda, że jest po prostu bardzo dobre, ma bardzo dużo rekomendacji, więc no, pora jeść, jest 12.
Vert avec une bouche riche.
Ja się nie odzywam, bo się nie znam, ale to jest
Sinon, t'as un aligoté ou un fumé.
Je regarde justement.
bardzo ważny element, oczywiście, wybieranie wina.
Alsace.
Czy tam jest mapa win?
Ah, c'est pas mal.
Skąd pochodzą wina?
Ah, Riesling, c'est bien ça.
Tak, tu macie mapę, żeby było wiadomo, skąd jest.
La Bourgogne, tu dois avoir un aligoté.
Więc jest dyskusja teraz. Co to jest?
C'est une sauce qui s'appelle rouille.
C'est hyper.
Z czego jest zrobione?
Et bah, you will check, it's a surprise.
Okej. Jest ser, dwie grzaneczki i zupa.
Oui, c'est vrai.
Zaraz dostaniemy owoce morza, ale najpierw dostaliśmy tutaj majonez, sos vinaigrette do tych, do ostryg, masełko
Et en fait, on a du mal à faire ça. Mais il faut. Mais je pense que ça, on apprend avec le temps. Tu sais, les vieux, les gens âgés, 50 ans, ils se disputent moins.
Ouais.
i taki zestaw.
Mais moi, j'associe ça à du détachement et du coup, ça me rend triste en fait.
To jest do langustin, to jest do ślimaków, bulo, morskich ślimaków.
Parce que j'ai pas envie d'aller vers le détachement.
T'as trouvé le.
To jest do czegoś, co nie wzięliśmy, takich małych ślimaczków morskich, a to jest do ostryg. Jeszcze raz.
Waouh! Merci.
O, i pojawił się talerz i tak on wygląda. I mamy tutaj właśnie wspomniane wcześniej bulo.
Mais ce que je veux dire à travers cette histoire, ce que je veux dire, c'est que Grégoire, il admire facilement les gens,
Nie wiem, co to jest. To są jeszcze inne muszelki, które się nazywają amande, czyli migdały.
tu vois, par leur parcours, leur pouvoir, leur réussite ou pas, enfin, tu vois.
Tutaj mamy langustine. I gdzieś tutaj mamy schowane te ostrygi. I zaraz to będziemy jeść.
Alors.
Alex tutaj wyciąga ślimaka morskiego zwanego bulo. O, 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 o. Opla.
Voilà.
I będzie jadł go z majonezem. Gdzie ostryga.
Bah, remarque, t'as beaucoup d'occasions d'en manger aussi.
Trzeba ją odbić. I jeszcze widać, że się czasami trochę rusza, ale tego na filmie nie będzie widać i zaraz Alex to zje.
Look, up, it's moving.
A, było widać.
It means it's.
Jest taka wielka muszla jak na plaży. Alex ją już wcześniej chwilę otworzył i w środku jest bardzo duży miąższ. Widać zresztą. I niełatwo go odczepić. No. I potem tak po prostu. To jest ugotowane, Alex?
Tak.
To jest ugotowane. I resztę relacji już muszę zrobić na voiceoverze, bo tak wiało, że nic nie słychać. Tutaj widzicie prom, który przyjechał prosto z Anglii i przywiózł wracających po Brexicie Francuzów chyba. Przeszliśmy się po plaży, która rozciąga się wzdłuż miasta i jest to naprawdę bardzo milutki spacer, ale wietrzny, więc trzeba było być dobrze ubranym. Ogólnie bardzo ładnie jest. Bardzo wieje wiatr i się bardzo podoba. Nagrywam. Całe szczęście byliśmy do tego spaceru dobrze przygotowani. Widać tą pianę, która leci z morza i jak wieje. A jakbyśmy nie byli dobrze ubrani, to byśmy nie zobaczyli tych pięknych alabastrowych klifów wybrzeża Normandii. Przeszliśmy się trochę dalej i znaleźliśmy polski ślad, ponieważ wybrzeża Normandii były świadkami krwawych walk podczas II wojny światowej.
Normandia była ważna podczas
Tutaj macie tablicę umieszczoną tu przez Stowarzyszenie Marynarki Wojennej i Stowarzyszenie Lotników Polskich.
niszczyciela Ślązak i Polski. Stowarzyszenie Marynarki Wojennej Stowarzyszenie Lotników Polskich. Taki polski akcent. A w dali jest kasyno, tak jak w każdej porządnej nadmorskiej miejscowości w Normandii jest kasyno.
A już kawałek dalej jest basen, w którym, nie wiem czy widać, pływali odważni.
A pływacy naprawdę są odważni, teraz nie widzę, co nagrywam, bo wieje, ale oni tutaj odważnie sobie płyną.
A zaraz za nim kasyno. Tak, w każdej szanującej się normandzkiej miejscowości musi być kasyno.
No nie takie małe.
W każdej turystycznej normandzkiej miejscowości jest konserwerie, czyli sklep z konserwami, w którym sprzedaje się tylko konserwy. I na przykład tutaj mamy sardynki na wiele sposobów. W zielonym pieprzu, w tymianku i cytrynie, w gałce muszkatałowej czy w winie muskat.
Muskat.
Błąkając się po mieście, trafiliśmy na stare Citroeny, które tak po prostu kręciły się po mieście. Jak widać zresztą zrobiły przejazd tak jak na zamówienie dla nas. I fajne było to przeżycie, bo rzeczywiście chodząc po francuskich miejscowościach czasami można zobaczyć fajne rzeczy. Akurat w Dieppe architektura jest naprawdę zniewalająca, a poza tym nad miastem góruje zamek.
Budowany był już od XIV wieku. Podczas rewolucji francuskiej mieściło się tutaj więzienie, a w 1923 roku został zamieniony na muzeum. I taki z niego rozciąga się widok. My zamku nie odwiedziliśmy, może następnym razem, bo jak widać warto tutaj wrócić.